Siema kumple, tryśnijcie mi trochę swoją ropą na moją klatę, proszę was bardzo. Leci turmoilik, leci turmoilik, mamy jeden procent na aukcji. Jest chujnia. To fakt, to fakt. Ale musimy się odkuć. Mamy jedenaście tysięcy, od razu lecimy na aukcję terenu i sprawdzamy. Ostatnio byliśmy tutaj tam, gdzie bizony, tu patrzymy, tu była czterdziestka jakaś. W sumie możemy się ustawić tu obok. Myślę, że ktoś będzie chciał mnie tutaj zbić z tropu. Nie, wszyscy, wszyscy zgodni. Daliśmy radę. Sprzedano. Świetnie, ślicznie. Okej. Okay. Ty, ty, ty. Aukcja. Na aukcji nic nie ugramy kompletnie. O trzy procent. No co, mogę sześć tysięcy dać, nie? W sumie. sześć tysięcy, no. O, ktoś kupił za jedenaście. Kto kupił? Joshua. No, kurczę, lipka, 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 jesteśmy w tyle. Dajemy ziomeczków. Eee, kliknij złącza pomiędzy rurami, aby otwierać i zamykać przepływ ropy i gazu. Rozumiem, tak, bo ulepszyliśmy sobie, ulepszyliśmy sobie. Mamy do grudnia czas. Elegancko. Przyspieszymy sobie na X-ie i czekamy. Gwizdy mi tu hop. E, detektor. Detektor był na C. Ja bym chciał zobaczyć. Dobra, widzę, widzę, widzę. Tylko ja bym chciał też tu to zobaczyć. O, mama lej. Czekajcie. Raz, dwa i trzy. I tak za chłopkiem mniej więcej tutaj. Oj, tak. I fajna cena jest po lewej stronie. Dajemy jak najszybciej. Sprzedajemy, sprzedajemy. Będziemy mogli tutaj przeciągnąć w sumie. I tu mi chłop gwiżdży jeszcze. To może zobaczmy, co tu się dzieje. Kolejne fajne złoże. O, olbrzymie. Olbrzymie złoże. O, to ci dopiero ciekawostka. Dobra, zbierajmy, powiększymy sobie rurę. Niech rura będzie ogromna. No, sprzedawaj. Ok. Pogrubiamy. Wezmę sobie łyczek soczku. Soczku z kroczku. Pyszny. Pyszny jest. Yy, ok, mam cztery kony. Cztery kony. I zaraz powinniśmy już zarabiać w miarę spoko. Od razu sobie zrobimy Ha, co by od razu zrobić? Robimy kolejną, muszę się zastanowić. Czy może odstawiamy na razie, chociaż możemy nie zdążyć, nie? Dobra, robimy tak, żeby było to tu. Czyli możemy tutaj walnąć. Odwiert tutaj gdzieś, żeby też nie tracić za dużo. Może jednego konika od razu, żeby... Ło, to jest naprawdę duże. Super. Ciągnij, ciągnij. Okej, ja już bym tutaj dał koło tego. Albo tutaj najlepiej. A tu cena wzrasta? Tak, cena wzrasta. Nie sprzedajemy. Nie, sprzedajemy tutaj dwóch. Bo chcemy kolejne koniki dostawiać. Tu cena będzie wzrastać. Tego nie pogrubiamy na razie. Mógłbym jeszcze jednego ludzika kupić. Coś czuję, że tu jeszcze coś znajdzie, ale no to nigdy nie wiadomo niestety. A jeżeli będzie osiemdziesiąt, to zaczniemy sprzedawać. Tak mi się zdaje. osiemdziesiąt, nie siedemdziesiąt. To zaczniemy na spokojnie sprzedawać. O, i znalazł coś chłop. Co ty mi tu znalazłeś? Gdzieś tu mówisz. A ty jesteś głupi chyba. Bardzo głupi człowiek z ciebie. Bardzo głupi człowiek. Okej, mogę przyspieszyć to, fakt, fakt. Yy. No, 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 no. Uważajcie tam na moją ropę. Zróbmy baniak. E, dobra, dajmy dwa koniki, wszystko sprzedajmy tutaj. Możemy to pogrubić. I ty mówisz, że tu coś jest, tylko czy tu skała jest jeszcze? Nie ma, dobra, to możemy się tak podpiąć. Ślicznie. Ślicznie, ślicznie. No, ostrożnie. Tych koników troszkę trzeba... Tu jest gaz. Tylko do, dokąd by mógł ten gaz podpiąć? Tu mogę zamykać zawory, mógłbym zrobić tak. I... A nie, tylko z lewej strony mogę, no fakt. Ha, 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 ha. Tutaj nic, może jakieś mopsy, co? Niech mopsy tutaj poszukają czegoś. Yy, poprawmy to. Sprzedajemy po lewo, bo bym się nie zorientował. Trochę ulepszmy. Co się będziemy pierdzielić w tańcu? Nie będziemy się pierdzielić w tańcu. Tu mu mówisz, że tu coś jest, no. Chciałbym się uwierzyć. A coś jest. Nie kłamał. Trzeciej odnogi nie mamy niestety. Tu się ulewa nam. Dajmy konika. Mamy tutaj gaz. Byśmy mogli poprowadzić to tak. Tak? Nie, bo nie może... Kurczę. Trochę słabo.
E, możemy to pogrubić i dajemy konie. Dajemy konie. Kurczę, ładne to, ładne to złoże. Dobra, pogrubiamy od razu. Od razu pogrubiamy, musimy, musimy, musimy. Okej, sprzedawajcie, sprzedawajcie. Elegancko, tak jest, tak jest. Dobra, nie sprzeda... No, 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 zbierajcie. Pyk. Okej. I czekamy, czekamy na cenę. I możemy od razu sobie tutaj polecieć. Idealnie. Tak mi dobrze, tak mi rób. Tylko teraz tu nic nie mamy. Czy tu jest? Tu jest trochę tego. Dobra, a to zróbmy... Zróbmy tak. Mamy lipiec dopiero. Zmieścimy? Zmieścimy. Dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Yy, to zamykamy i lecimy tutaj. Możemy też podłączyć to tu. Tutaj tak mniej więcej, nie? Później zrobimy... O nie, od nogi. Fuck. Ulepszaj, ulepszaj. E, coś musimy sprzedawać. Jakieś parę koników tutaj, będziemy mieli fulla. Kula daje fulla. Okej, tu wyszło wszystko, nie? Sierpień. Chciałbym jeszcze, żebyś ty poszedł tutaj. Tylko kurczę. My nie mamy odnóg, cholipka, Harry. Ale jak skończymy to, to możemy tak pójść, nie? Wtedy zamkniemy to. Ha, ha, ha. To ma w miarę sens. Oj, fajna cena, sprzedawajcie. Dobra, konie na fulla robimy w takim przypadku, żeby jak najszybciej sprzedawali po fajnej cenie. Nie? Okej, stać nas na więcej, stać nas na więcej. Myślę. Fajnie było teraz gaz spuścić. O! I teraz moment prawdy. Eee... Chwila, chwila. No to trzeba zrobić sprawnie, nie? Mm. Robimy tak. Łączymy to szybko z tym. Leci. To zamykamy. To otwieramy. I czekamy, aż będzie tutaj jedynka. Nie, nie będzie? Dobra, musimy teraz połączyć szybko.
Okej, leci do góry. Cena. Niech, nie, niech podejdzie do trzydziestu i sprzedajemy. Teraz, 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 teraz. Pędzą konie po betonie. Ślicznie, ślicznie. Tak jest, tak? Dwa, doszło do dwóch. O, ślicznie. Takie dwa źródełka, ale poszło naprawdę dobrze, dobra. Kończymy dzierżawę, zatrzymamy poziom. A, tu były jeszcze. Ale elegancki zysk. Jak tam inni? Jak tam inni? Pluję na nich. Ha. Teraz pójdziemy na aukcję dopiero. Najpierw aukcja terenu. Fajny teren. Mm, ja bym też tu zawalczył. O ten? Możemy ją prze... Daj mi tu wejść. O, uderzę mikrofon, przepraszam. Poszło, poszło. Za cztery tysiące, no troszkę. I teraz pytanie, czy coś ulepszać? Mamy dwadzieścia ten, ja bym się odkuł na aukcji. Chwila, napiję się. O, pyszny, bardzo dobra kawa. Onno. Okej, z prawej strony. Powyżej sześćdziesięciu pięciu. Po prawej. W sumie. Ale my nie mamy na prawą, nie mamy na prawą jakby e, podłączenia, więc w sumie mnie to tak nie obchodzi. Idziemy na aukcję. jeden procent. Tym razem nie wydam trzydziestu tysięcy za jeden procent, spokojnie. Ja tu wydam maksimum pięć tysięcy. Za jeden procent to, to nie ma. A do trzech? Oj, chciałem do trzech zejść, prawie. Ale jeden procent to niech sobie wsadzi pan. Za jeden procent to, to biednym dzieciom się daje jeden procent, a ja, a ja jestem bizneswoman tutaj, baronem naftowym, baronką. Dobra, ty mnie wołasz, ty mnie wołasz. Jest coś faktycznie. I robimy to. Postawmy już to, żeby się nie, nie, nie walnąć. Będzie tu. To to dajmy tu gdzieś. I tak. Konik jakiś od razu. Na prawo, czy tam na lewo. Aj, nie dojszłem. Nie udało mi się dojść. Tu jest jeszcze coś na dole faktycznie. E, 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 słabo. Tu fajnie.
No machaj se, machaj. Uuu la la. Ulala. Dobra, jakieś mopsy. Na razie tak zróbmy, no. Konik drugi, bo fajna cena. Tu coś znajdziecie fajnego. Znaleźli ropę, dobra. Ropa. Od razu się podpinamy. O, ale cena, patrzcie, jeden czterdzieści trzy. I tu coś znaleźli. Dobra, mopsy i tutaj coś znalazły mopsy i tutaj. Świetna sprawa. Ok, od razu idziemy tutaj. Sprzedajemy. Nawet nie ma co pogrubiać tak naprawdę. W sumie mogę tak to zrobić. Tak? Później przebijemy się przez tą skałę i... Ojejku, ile tego jest? Tego jest całkiem sporo. W sensie są małe, ale... Jakieś mopsy, ale gitarka tu wchodzi fajnie. Podoba mi się. Mówicie, że konia chcecie dodatkowego. Dobra, to macie nawet dwa. Niech wam będzie. Coś powoli na tej wsi tutaj. Okej, to znaleźliśmy sami, to, to mi tu nie gwiszcz, nie gwiszcz. Okej, dajmy tutaj dwa konie. Tu cena idzie bardziej do góry. O, ale nie jest zadowalająco, boję się, boję się o tą mapkę. Teraz tak, żeby podpiąć tu cokolwiek. Może coś poszukamy, jakieś, jakieś inne gazy. Ja sam muszę pracować tutaj. Walić tych chłopów z kijami, oni są beznadziejni. No i tu są fajne rzeczy. Tu są naprawdę fajne rzeczy, które mi się podobają. W sumie mógłbym to zrobić tak. I to tak zrobimy. Zrobimy... Oj, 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 oj. Zrobimy... O nie! No co jest z wami, ty? Głupiś? Głupiś? Oszalał? Chłop oszalał. Kręci się na głowie. Robimy więcej odnóg. Tak, żeby to działało fajnie, sprawnie. Zróbmy tak. Aj. Dobra, zróbmy drilla, zróbmy drilla. Grilla.
I ty możesz podłączyć się tu. Jak już tak musisz. W sumie jest czerwiec. To nie jest źle. Pogrubmy to. Dobra, pieniędzy... Nie no, mało mamy pieniędzy właśnie. Ale tu idzie cena w górę. Dawajmy parę koników. Pogrób. Jak duże to jest? Eee, to jest taka cipeczka malutka. Okej, ty mi wołasz, że tu znalazłeś ropę. No możemy tu tak jakoś, no ale też... Chociaż cena tu fajnie idzie. Dobra. I teraz będziemy robić limit odnóg? Ale od tego będę mógł. To pogrubmy to, żeby szybko to wykopać. E, tu spada, tu rośnie. Więcej koni, no. No, się zesracie zaraz. Znowu. Dobra, no koni trzeba walić. Co? Nie wolno, nie wolno bić zwierząt. Ja rozkminiam jakby tu... Kurczę, nie mamy trzeciej odnogi, zwaliłem, ale będziemy mogli zrobić tak, jak to wykopię. No. Tak zrobimy. Tu zablokujemy i tutaj te dwa gazy pod to podczepimy. I powinno styknąć. Powinno być cacy. Czy tu rośnie, tu spada, tu spada, ale za jedynkę sierpień, jest sierpień. O, no, no, tej. Co wy, co jest z wami tutaj nie tak? Okej, nie sprzedawajcie. Teraz odkładamy. Oj, bardzo źle rozłożyłem te silosy. Bardzo nieładnie. Ogłaszam wszemi wobec, że do dupy to zrobiłem. Jeszcze będziemy... Nie, odnogi nie mogę zrobić tu, ale będę mógł zrobić tu, tu i tu. W taki sposób. W sumie mogę tak się podpiąć. Chyba że tu jest ta skała. No jest. Dobra, musimy ulepszyć to, bo chcemy to wykopać. A czemu to tak zrobiłem ujowo? Że do, to do tego? To nie ma sensu teraz. Ale teraz musimy zrobić tak. Przede wszystkim robimy tak. No nie. Mogę to przerwać, please? Zapomniałem o tym. A, mogę tu jeszcze zrobić. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra. No nie, nie będę mógł zrobić. Dobra, te dwa będą musiały, musiały nam wystarczyć.
Okej. Tu to zamknijmy. To nie ma sensu, prawda? Czy coś ma? Ile to tego zostało? No nie jakoś wybitnie, ale fajnie by było to już wykopać. Chociaż my miejsca też nie mamy za bardzo. Posprzedawaj tutaj troszkę, jak fajna cena jest. I teraz robimy tak, nie? Że tu i tu. I tu jest zamknięty szyb. No i poleci prosto do tej fabryki. Może znajdziemy coś jeszcze po drodze. No mamy gazik, tylko nie mamy odnóg. Może tu jakieś znajdziemy. Gaziki. Nic, dobra, nie kombinujemy. Te dwa będą musiały nam starczyć. Chyba że tu? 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 Nie. Za jedynkę możemy sprzedawać, bo to nie jest wstyd. Za sztukę. Hmm. Tylko jest zatrważające to, że tu jest taka mała cena, ale dobra, idzie do góry. To, to przynajmniej tyle. Nie sprzedawajcie już. Hmm. Nie, w grudniu tu będzie jedynka, to wtedy puścimy. To wtedy puścimy gaz. That's what Hitler said. Okej. Jest ciekawie, dobra. Cicho. Tak robimy. I podbijamy cenę. Poszło. Poszło. Czekamy. Czekamy. Teraz. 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 Świetny zysk, achievement. Ślicznie. Okej. czterdzieści. czterdzieści dwa. Chyba bonusy za wszystko, co? I jakoś szybko zrobimy tak. O, tu jeszcze było. Grzywna za wyciek. trzydzieści osiem razem. Ale było elegancko, było elegancko. Okej, od razu pójdziemy sobie na aukcję. pięć procent. No pięć procent już bym ugryzł, nie? No mogę wydać jakieś piętnaście tysięcy.
Za pięć procent spoko. No ktoś to kupi za dwadzieścia jak nic. Cicho, cicho. O, spocę się. Oj, chusteczka. Richardo, Ricardo. Przestań. Przestań. Dobrze. Dzięki za oglądanie. Miło było pograć. Dawno, dawno nie, nie nagrywałem tego Turmoila. Ale dla samej przyzwoitości kanału nagrywam. Piszcie, co wam się podobało, a przede wszystkim, co wam się nie podobało i można poprawić. Jeżeli się podobało, to dawaj lajka. Dziękuję wam bardzo. Ja się żegnam. Brudny Joe idzie odpocząć. Trzymajcie się ciepło i cześć.